Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dożyliśmy takich czasów, że U S A rozważa nałożenie sankcji na Warszawę. Polska bez zaproszenia, moi drodzy, na światowy szczyt demokracji. Stany Zjednoczone będą nakładać sankcje na Polskę tylko dlatego, że Polska wprowadza jakieś tam leksy T V N-y. Oczywiście znacie moje zdanie na ten temat, ale to nie zmienia faktu, że nie może żadne państwo, żadne państwo wprowadzać żadnych sankcji. Nawet pan Jarosław Gowin, ten taki, wiecie, popularny, jak Radio Z podało, ja cytuję, Jarosław Gowin przekonuje, że w U S A powstaje już lista restrykcji, jakim niebawem może zostać objęta Polska. Wiem z bezpośrednich rozmów z przedstawicielami rządu amerykańskiego, że przygotowywana jest już lista restrykcji wobec Polski na wypadek, gdyby tak zwana ustawa medialna weszła w życie. Powiedział w rozmowie z tutaj pan Jarosław Gowin dla dziennika Gazety Prawnej. Moi drodzy, to jest po prostu nieprawdopodobne. Jak może państwo jakieś takie jak Stany Zjednoczone decydować, jak ma wyglądać polityka i co Polska może, a czego Polska nie może? A ja myślę i jestem niemalże przekonany, że tutaj chodzi o zupełnie coś innego niż te wszystkie T V N-y, nawet jeśli chodzi o nasze relacje ze Stanami. Zobaczcie, my mamy ich wojaków, żołnierzy, my mamy jeszcze na karku cztery cztery siedem, o którym też powiem, bo ostatnio kongresmeni napisali znów do, do Polski, do polskich władz, pseudopolskich władz. I jest to, moi drodzy, to jest wszystko ze sobą powiązane. Wydaje mi się, że o coś jest gra, że gra się o coś toczy, tylko nie wiadomo o co. Napiszcie w komentarzach, o co może się toczyć gra na naszej takim poletku Polska, U S A. O co im chodzi? Być może chodzi o te restrykcje właśnie z trzydziestego po trzydziestym dziewiątym, między trzydziestym dziewiątym a czterdziestym piątym, wiecie o co chodzi. I Polska się trochę opiera, więc moi drodzy, teraz Polska pokazuje, że też jest mocna i pręży muskuły przed Stanami. Ja myślę, że tutaj chodzi o to. Mogę się mylić. Zacytuję wam teraz R M F F M. Stany Zjednoczone rozważają nałożenie na Warszawę szeregu sankcji za przyjęcie nowelizacji ustawy medialnej. Polska ma nie otrzymać zaproszenia na organizowany przez prezydenta Joe Bidena, żadna strata, światowy szczyt demokracji. Amerykanie dopuszczają także blokadę sprzedaży czołgów Abrams. Opcją atomową byłoby nałożenie personalnych sankcji na polskich polityków, w tym prezydenta, premiera i prezesa Prawa i Sprawiedliwości. Moi drodzy, nieprawdopodobne. Stany mówią, twierdzą, że nałożą sankcje na Dudę, na Morawieckiego i na Kaczyńskiego. Ja pierdykam, po prostu dożyliśmy takich czasów. Jak ktoś może tak w ogóle powiedzieć? Powiedzcie mi. To my byśmy musieli już rząd izraelski banować od kilku lat. Z naszych nieoficjalnych rozmów, czyli z nieoficjalnych, z nieoficjalnej wiedzy R M F F M, O Boże. Wynika, że Stany Zjednoczone są zawiedzione i poirytowane działaniami związanymi z przepisami zwanymi Lex T V N. Waszyngton na ustawę patrzy nie tylko jako na uderzenie we własną inwestycję, ale także w trzon wartości demokratycznych. Przecież nam cały czas rzucają kłody pod nogi od wielu, wielu lat. A Polska rzuciła raz kłodę pod nogi Stanom i zobaczcie, jaki wrzask, jaki jazgot. Wśród amerykańskich władz jest wielu polityków bezpośrednio i osobiście zainteresowanych sytuacją w Polsce. Ale fajnie, interesują się, co to się dzieje w Polsce. Ciekawe. Sekretarz stanu Antony Blinken, a jakie nazwisko? Co wam mówi to nazwisko? Był zaangażowany w proces, proces yy, przystępowania Polski do NATO, ale sam opowiadał się też o swoich tutaj korzeniach polskich i doświadczeniach jego ojczyma z czasów Holokaustu. Moi drodzy, no i wszystko się już rozwiązało. Blinken, takie nazwisko trochę podejrzane, już się okazało, moi drodzy, o co chodzi. Czyli chodzi o to, o czym mówiłem na początku. Działania rządu w Warszawie. Amerykanie odbierają więc nie tylko na poziomie politycznym, ale także osobistym. Czują się zawiedzeni kierunkiem, w którym zdąża Polska. Co może Polska powiedziała, że nie wypłaci? Rozczarowanie w ostatnich tygodniach było tylko potęgowane i to nie tylko przez przyjęcie przepisów uderzających w koncern Discovery. Amerykanie protestowali też przeciwko nowelizacji kodeksu postępowania administracyjnego, które związane jest z reprywatyzacją. Moi drodzy, wiecie, o co chodzi? Reprywatyzacja to jest to, o co się toczy gra w cztery cztery siedem. To jest do, dosłownie to. To jest w stu procentach to. Tę ustawę także w środę przyjęli posłowie przeciwko rozwiązaniom protestował też Izrael. No i już wiecie, moi drodzy, o co chodzi. Już wiecie, o co chodzi. W tej sytuacji wśród amerykańskich polityków narasta poczucie, że wobec Polski y, trzeba zastosować daleko idące sankcje. Moi drodzy, czyli sankcje za to. I teraz, teraz wiecie, o co toczy się gra. Ja też się dowiedziałem z tego artykułu, bo ja przypuszczałem, że to jest o tym cztery cztery siedem, ale teraz już nie mam żadnych wątpliwości. Chodzi o to, moi drodzy, tutaj chodzi tylko i wyłącznie o to. Tylko. Są trzy możliwe scenariusze. Pierwszym scenariuszem jest, w pierwszej kolejności Warszawa ma je odczu- odczuć, czyli te sankcje głównie w warstwie symbolicznej. Polska nie zostanie zaproszona na grudniowy szczyt demokracji. Druga możliwość, yy, która jest rozważana przez Waszyngton, jest zablokowanie sprzedaży czołgów Abrams. Yy, Jest także trzecia możliwość, opcja atomowa. Jeśli wymienione działania nie przyniosą żadnych rezultatów, chodzi już o sankcje personalne nakładane na prezydenta, premiera i prezesa partii rządzącej. Według nieoficjalnych informacji Amerykanie biorą pod uwagę nałożenie na tych polityków zakazu wjazdu na, na teren Stanów Zjednoczonych Co oczywiście oznaczałoby między innymi, że Andrzej Duda do końca swojej kadencji nie odwiedziłby już Białego Domu. Ja nie wierzę w to, co czytam, moi drodzy, ja nie wierzę w to, co czytam. Ja po prostu nie wierzę w to, co czytam. Trzy możliwości. Ostatnią możliwością jest ban, ban dla Dudy, ban dla rządzących. To jest po prostu nieprawdopodobne. A Gowin to, co przeczytałem na początku, potwierdza. Gowin jak Gowin tam. Jednym uchem wpuszczać, drugim wypuszczać. Ale jak to możliwe, moi drodzy, że Stany, że Stany tak się zainteresowały tą sprawą? Dlaczego akurat Polską? Ano możliwe, dlatego że my jesteśmy teraz pod obserwacją. Wiecie, o co chodzi doskonale, że my, oni chcą od nas dużo, dużo, dużo pieniędzy i teraz wiadomo, o co chodzi. Ten pan Blinken, no to już wiadomo, moi drodzy, ja jeszcze zrobię film o tym, jak amerykańscy senatorowie napisali list, bo oni znów napisali. Ostatnio też coś przegłosowali, że jednak zablokują i jeśli chodzi o tę reprywatyzację, to nikt nie będzie miał prawa już wyciągać rąk za to, co było kiedyś. I oni się, moi drodzy, złoszczą. Zobaczcie, to się wszystko składa w całość. To jest układanka, która się składa. Tutaj nie trzeba żadnych, żadnych filozofii. Naprawdę, to jest tak proste, by to pojąć. To jest aż zbyt proste. Jeszcze wam coś przeczytam na Business Insider. Discovery, czyli ten, do którego należy T V N, pójdzie do sądu w sprawie T V N, bo Polska łamie traktat handlowy z U S A. Dziś przed nami dane o wzroście P K B. W drugim kwartale tego roku, w ujęciu rok do roku, zobaczymy wzrost rekordowy, zapewne o kilkanaście procent. Na giełdach wciąż drożeją akcje spółek, moi drodzy. Teraz tak, Discovery pójdzie do sądu w sprawie T V N, bo Polska łamie traktat handlowy z U S A. Amerykański właściciel T V N, spółka Discovery, się nie poddaje i zamierza walczyć o swoje w sądach. Koncern poinformował w swoim oświadczeniu, że oficjalnie zawiadomił polski rząd o tym, że zamierza podjąć działania prawne w związku z naruszeniem przez Polskę polsko-amerykańskiej umowy inwestycyjnej zawartej jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Będzie w ten sposób próbować dochodzić pełnej kompensacji za naruszenie ze strony Polski. Moi drodzy, to co się dzieje jest bardzo niepokojące, bo chodzi o kasiorkę, którą my wisimy i tylko o to chodzi. I no to już można by powiedzieć, że rozhulała się yy, taka trzecia światowa na poletku polsko-amerykańskim. To już można z grubej rury tak powiedzieć, bo to się zbierało, to się zbierało, kumulowało, kumulowało, ale jakoś to trzeba było załatwić. Któryś z graczy musiał wykonać, mu, musiał wykonać coś. Musiał to zrobić, więc to zrobił. Polska zrobiła to, Stany zrobią to i teraz będą przepychanki. I teraz, znając życie, Polska się wycofa i Polska odda to, co musi. Oczywiście nie musi, ale to, co musi w ich oczach oddawać. I tutaj o to chodzi, moi drodzy, o to chodzi. Jest y, zamieszanie po to, żeby przykryć y, to, co rząd planuje jesienią, to raz, ale jeśli chodzi o to, dlaczego akurat ze Stanami, bo tutaj upieką sobie dwie pieczenie na jednym ogniu. Rozumiecie? Dwie pieczenie na jednym ogniu. Niech nakładają sankcje. Ja na miejscu Dudy, na miejscu Morawieckiego i na miejscu Kaczyńskiego to bym powiedział, a sobie nakładajcie, ja nie muszę wjeżdżać, ja nie muszę wjeżdżać, ja bronię mojego narodu. Ale znając życie, to tak nie będzie, ponieważ no, na, nasi politycy to są pod pantofelkiem, moi drodzy, a że oni nie sprzedają, nie sprzedadzą sobie Abramsów, a to nikt nie sprzedają. Niech sobie sprzedadzą komuś innemu. A te F trzydzieści pięć? Hmm, coś z tym F trzydzieści pięć? Sprzedawać będą czy nie? Będziemy kupować czy nie będziemy kupować? A jak tam stacjonowanie Polski, tutaj amerykańskich w Polsce? Nadal są wyjęci spod prawa, spod jurysdykcji polskiej, czy nie są wyjęci? No bo na razie to z tego co mi wiadomo, to są wyjęci. Jest po prostu totalna patologia. Jak kraj może dyktować Polsce warunki? Jak kraj może szantażować i mówić, że nie wpuścili Dudę, czy Morawieckiego, czy Kaczyńskiego? Pal licho. Kogo? Prezydenta i głowę państwa. Jak tak można? Jak tak można, moi drodzy? Dobra, zostawiam wam opinię, możecie napisać, co o tym sądzicie. Ja uważam, że to wszystko ma związek z cztery cztery siedem. To, co się teraz dzieje z tym Discovery, z, z tym, z tym, co teraz przeczytałem, z tym, że są, że są jakieś sankcje, Blinken, pan Blinken, czy jak mu tam, moi drodzy, to wszystko powiązane. Trzeba po prostu trochę pomyśleć, trochę po, po, poskładać układankę i wszystko wyjdzie. Dobra, pozdrawiam was bardzo serdecznie, jest to bardzo niepokojące i jest to wręcz bardzo złe, bardzo niekorzystne dla Polski, że Polska jakoś się tam stawia, nie wiem czy medialnie, tylko żeby to wyglądało, ale o tym oczywiście nie mówię, nie? Bo tam to, co wczoraj też przeszło w Sejmie, też jest wyciszone, też jest wyciszone. Wszystko jest wyciszone, to co ma być wyciszone. Dobra, pozdrawiam was, do usłyszenia, cześć, pa pa.